Dzisiaj pokażemy, jak zarezerwować miejsce dla swojego dziecka na obozie letnim. Wchodzimy w obozy letnie, zobacz ofertę. Wybieramy wiek dziecka. Tutaj wybieramy obóz, na przykład obóz Jolocomp dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zjeżdżamy w dół. Tu mamy terminy obozów. Wybieramy termin, który najbardziej nam odpowiada i klikamy rezerwacja Turdus. Tutaj nam się pokazuje taka tabelka, którą musimy wypełnić. Ale najpierw wypełniamy dane rodzica lub opiekuna, czyli wpisujemy imię, nazwisko, datę urodzenia, adres e-mail oraz numer telefonu. Poniżej wpisujemy adres zamieszkania, czyli ulica, numer domu, numer mieszkania, kod pocztowy oraz miasto. Troszkę niżej wpisujemy PESEL rodzica, płeć i dopiero później klikamy Dodaj dziecko. Tutaj możemy od razu skopiować adres, żeby od razu tutaj się wpisało, ale jeszcze musimy dopisać imię dziecka, nazwisko, datę urodzenia dziecka, PESEL naszego dziecka oraz płeć. Jeśli jedzie jeszcze jedno dziecko, to musimy tutaj niżej kliknąć Dodaj dziecko. Klikamy w to, zjeżdżamy troszkę niżej i tu tak samo możemy skopiować adres, tak samo wpisać dane, imię, nazwisko, datę urodzenia, PESEL dziecka oraz płeć. Na końcu będą jeszcze kilka pytań na temat diety, czy dziecko stosuje jakąś dietę, czy nie, oraz z kim by chciało zamieszkać w pokoju. Zjeżdżamy niżej i tutaj będziemy mieli listę uczestników, podsumowanie kosztów, tutaj będzie napisany koszt całkowity, dodatki oraz będzie zaliczka. Ale żeby zarezerwować miejsce, musimy się zgodzić na przetwarzanie danych osobowych, musimy się zgodzić, że się zapoznaliśmy z regulaminem i zapoznaliśmy się z ogólnymi warunkami uczestnictwa. Klikamy, klikamy, klikamy i dopiero później możemy kliknąć rezerwuj. Jak się zarezerwujemy, dostajemy maila z potwierdzeniem rejestracji. W tym mailu będzie link do wpłacania zaliczki i kolejne instrukcje. Dla Państwa kilka ważnych informacji. Ubezpieczenie N N W jest w cenie wyjazdu. Także u nas można wykupić ubezpieczenie od kosztów rezygnacji z wyjazdu. Wszystkie informacje na temat ubezpieczeń znajdują się na stronie w w w kropka wakacje i ferie kropka p l w zakładce Baza Wiedzy.